Nie szczędząc siebie dla nas swych braci. Wino, jest Bóg z nami, choć potajony, że pod tymi przymiotami chleba wina, jest Bóg z nami, choć oklejony. A jeśli kto nie wierzy, nas ostatniej wieczerzy jasny dowód, co się stało, że wino w krew, a chleb w ciało Bóg swe przemienił. Jasny dowód, co się stało, że wino w krew, a chleb w ciało Bóg swe przemienił. Zabrzmicie z nami nieba, Bóg nasz niepojęty, w postaci przyszedł chleba. Święty, święty, święty.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie. Który Jezus Chrystus. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Ostei, bądźże pozdrowiony, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi. Bądźże pozdrowiona, święta Krynico, serce przenajświętsze, łaski świątnico. Witaj, Jezu, Synu Maryi, jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi. Idzie, idzie Bóg łaskawy, idzie Twórca wszechoprawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem.
W niebie z Nim przebywamy, będzie radość to noc. On wie, co udręczenie, On zna, co smutku łzy. Powiem mu swe cierpienie, przez serce z bólu łzy. O niebo mojej duszy, najsłodszy Jezu mój, dla mnie wśród ziemskiej suszy, Tyś szczęścia pełen zdrój. Tyś wieczerniku siedem raz tylko uczniom dał. Po ołtarzu się jak w niebie, pośrednim chlebem stał. Chciałbym tu być aniołem, zaśpiewać ciągle cześć, z rozpromienionym czołem Tobie swe serce nieść. U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe
Z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja proch mizerny przed Możnością z wojskiem aniołów klękam z radością do Stwórcy swego. Wiarą bez Twojej łaski to wyświadczone, odbieraj obok nas serca skruszone. Za Twoje łaski wyświadczone, odbieraj obok nas serca. Pobłogosław Panie, przez Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie.